Yes, I'm playing now LOL. Fuck. Fuck. Harry 129, come play something. I must buy this thing. I must get it. I must get it. Drunk. Drink something. Ah, oh, this juice. What's juice? Adrenaline. That's for me, yes. Yes. Play that. It's the highest level of the game. All wants to get me. Mother, what are you doing now?
Everything's alright, my son.
I can eat you like this noob now.
Oh, my lovely sonny.
Don't get here, this is my place. It's my computer, I bought it. Give me the hamburger. Give me.
Okay, I will bring you that.
I have only juice. What is the juice? Juice. I must have something to drink. 7 Up, that's it.
Hello.
Witamy was w dzisiejszym odcinku Podwieczorka.
Podwieczorek. Zjadłem coś.
Dokładnie. Wiecie co?
Dzisiejszym tematem odcinka będzie
<laughs> Dzisiejszym tematem odcinka jest Ameryka.
Ameryka. Kto?
Przybliżyłbym się do was, ale niestety zawadza mi coś.
Za duży sadło.
Dokładnie, ja dzisiaj tak po amerykańsku z laptopem, będę wiecie, tak American style.
O, patrzcie na to.
Bartek coś niedojedzony, no tak bywa.
Tutaj mała klata.
W ogóle matki głodzą dzieci, ja nie widziałem. Widzicie mnie? To jest kurde wypas, tak się powinno jeść.
Tak dla sprostowania, wstęp dzisiejszego odcinka pokazał nasze prawdziwe amerykańskie dziecko. Takie dzieci to są dobrze wyżywione na amerykańskich stekach, a nie jakichś polskich kanapeczkach.
Kanapeczkach.
Kto to powiedział?
Dokładnie, słuchajcie. Zostawię...
Robert.
Nie, nie.
Nic więcej nie powiem.
Robert, Robert, piszcie jak jeśli wiecie. Słuchajcie, niektórzy uważają, że to jest stereotyp, bo zaliczają to do stereotypów, że mówi się o Amerykanach, że są grubi, że są głupi, że nic im się nie chce.
Ale oni mają takie fajne dupy. Jak trzydrzwiowa szafa.
Stary, normalnie kupujecie lodówkę i nie wiecie co stoi, lodówka czy żona. <laughs>
Zamawiacie stolik na randkę dla dwóch osób, no ale no niestety dwa krzesła zajmuje jedna osoba, no to jest przykre.
Dokładnie, wiecie, że idziecie sami.
Tak, dzisiaj rozmawiamy o Ameryce, a więc przyszedł czas na film YouTube, o którym powie Kuba.
Dobrze, dzisiaj mamy dla was niespodziankę, ponieważ film YouTube to nie będzie jeden jakiś ukierunkowany i konkretny. Po prostu znajdziemy sobie na przykład kilka albo i też jeden film, który idealnie obrazuje nasz dzisiejszy temat, czyli tak, Ameryce.
O Ameryce.
Na przykład idzie mama sobie z dzieckiem, z córeczką do zoo i pokazuje na kurczaka. I się pyta, co to? McNuggets.
Tak, dokładnie.
Wyprzedziłem suchara.
<laughs> Słuchaj, to będzie historyjka. Ale tak, filmem pełnometrażowym dzisiejszego dnia, tygodnia jest Super Size Me.
Dzisiejszego dnia?
To jest dosyć stary film, prawdopodobnie sprzed 5-6 lat, który opowiada historię gościa, pewnego naukowca. Tak, on prawdopodobnie był jakimś naukowcem.
Znaczy, tak, no on podjął się takiego eksperymentu, bo...
Eksperymentu. Postanowił, że przez 40 dni na śniadanie, obiad i kolację i podwieczorek jeszcze 6 innych posiłków, które mają Amerykanie, będzie żarł w McDonaldach, KFC, wszystkie tego typu inne rzeczy.
Tak, nie, McDonald's ładuje się pełnym fast foodem.
Jego napojem i paliwem jest tylko Coca-Cola, nic więcej. Tak, i tam na przykład są takie ciekawostki typu, że u nas w Europie największą Coca-Colą, jaka jest, jest duża, a u nich jest small, medium, big, large, extra large, extra large. Tak.
Ekstra large.
Extra large ma prawdopodobnie 2 litry pojemności, kubek dwulitrowy, potraficie sobie to wyobrazić? A więc eksperyment kończy się prawie tragicznie, więc bardzo polecamy wam gorąco, żebyście go obejrzeli.
To nie są żarty, moi drodzy. I tak propos, film ten można już było obejrzeć w telewizji.
W telewizji leciał.
Polsat, TVN, TVP, znaczy ja teraz tak wymieniam losowo, bo nie pamiętam w którym, ale rzeczywiście koleś jest naprawdę odważny i on chce to...
Tak. Ryzykuje po prostu swoim zdrowiem, żeby pokazać ludziom, jak to się źle może skończyć.
Idealnie obrazuje, co się nam tam dzieje w środku, moi drodzy.
Tak, są wymioty, są załamania, tragedia, jednym słowem, obejrzyjcie.
Dokładnie.
No więc, jak dzisiaj...
W ogóle...
Tak.
Nie, znaczy nie, jeszcze tak można powiedzieć, odrywając się od tej grubości Amerykanów, że tak powiem. Amerykanie ogólnie, tak jak się tam, jak jesteś tam, to chwalą się. Najwyższy budynek, najdroższy budynek, dokładnie, najwyższa podeszwa na bucie i takie rzeczy, wiecie, o co chodzi.
Oni mają wszystko największe.
Ale Amerykanie mówią, w ogóle robią takie rzeczy ze względu na to, i to nie jest tam moje jakieś własne gdybanie czy coś, to jest spekulacja, mają bardzo duże kompleksy, kiedy Ameryka w ogóle nie ma historii.
Kompleksy prawdopodobnie. <laughs> 200 kilo kompleksu.
Chyba w piwnicy, stary. Odkrajałem sobie kawałki. Nie, dobra, ale słuchajcie, Amerykanie mają krótką historię. To już każdy powinien wiedzieć. Znaczy, słuchajcie, kiedy Amerykanin przyjeżdża do takiej Polski, w ogóle do Europy i widzi zamki, które mają po 2000 lat.
Oni nie mają takiego poczucia narodu jak my.
No dobra, przesadziłem trochę, ale nie, no mają po 1000 lat.
Mhm.
Miasta, na przykład nasze, nie? No.
Tak, oni słysząc zamek.
Widzą takie zamki, oni po prostu, oni nawet nie wiedzą co to, oni są tak zazdrośni na to.
Oni słysząc zamek mają na myśli taki zamek, mówiąc zamek.
Dokładnie.
Ty...
Fuck, odpina mi się, schudłem. LOL.
Odepniemy ci sadło, nowy rodzaj liposukcji.
Muszę coś zagrać.
Tak, dokładnie.
Przepraszam. Się robi amerykański.
A ogólnie w tym roku mieliśmy przyjemność rozmawiać z Amerykanami w takiej szkole językowej, w której się uczymy angielskiego, ponieważ przyjechali oni na swego rodzaju wymianę. I okazało się, że i Ameryka to jest jedna wielka fikcja. Ameryka, American Dream, amerykańska fikcja, którą znamy z filmów i talk showów tak zwanych.
Tak. On bardzo fajnie to powiedział, ponieważ oni skąd byli, ty pamiętasz?
Oni byli prawdopodobnie ze stanu Kentucky.
O, utrzymaj.
Ty, Ameryka.
Kentucky, możesz jechać, możesz mieszkać i możesz też zjeść.
Będą tam kurczaki.
To są tylko Amerykanie.
Dokładnie. I oni opowiedzieli, że oni sądzą o Europie to samo, co my sądzimy o Ameryce. Tam tak samo. Jest problem z zasięgiem telefonowym, żeby mieć na przykład stałe łącze, dostęp do internetu, to muszą pojechać do najbliższej miejscowości, bo w takich miejscowościach jak nasza, na przykład 70 tysięcy ludzi, są problemy z zasięgiem dosłownie.
To nie jest miejscowość, to jest wiocha. My tak, oni się nas pytają, what you doing, Głogów? What you can do? Nothing, it's boring. Oh.
You can just leave here.
Spokojnie, <laughs> u nas jest nudniej. Tak zawsze była taka ich odpowiedź.
Tak, mają problemy z pociągami, z finansami, bezrobocie jest olbrzymie po prostu.
To jest prawda, że Amerykanie mają bardzo tanie. To jest paradoks. Zarabiają bardzo dużo, a ceny są o wiele mniejsze.
Ale ciężko jest zarabiać.
Tak.
Samym problemem jest zarabianie.
Ale tak jeszcze na koniec dodam, że... Fuck, wyleciało mi z głowy.
No więc możemy teraz przejść do kolejnej stałej sekcji.
A więc na suchara przyszedł czas.
Więc idzie sobie człowiek przez miasto. No i na jego drodze pojawia się, wyrasta skąd znikąd. Powiedzmy sobie, taki typowy Amerykanin. 250 kilo żywego NBA-u. <laughs>
Jedziesz dalej.
No to człowiek sobie myśli, ty co ja go będę omijał, nie? Przejdę. Podchodzi, no nie da rady przejść, co nie? No to bierze, kurde, dźga go patykiem, nie reaguje. No to tak patrzy. Przepraszam pana, mógłby pan być grubym gdzie indziej? Gościu też nie reaguje, co nie? No to sięga tam za pazuchę, wyciąga. Widzisz to z poślaku? Wielka, pomarańczowa, tłusta krówka. Za chwilę może się ona stać częścią twojego grubego imperium. Masz. Gościu tam zaaportował tą krówkę, poturlał się. Koniec.
A murzynek?
A murzynek to już inny temat.
No, dobra, inny temat.
O, zdrowie.
Zdrówko.
Więc podsumowując.
Amerykanie to nie jest kraj idealny. Nie, nie mówię...
Ameryka, Ameryka!
No, przepraszam, dobra, ale Amerykanie też nie są... Aha, przepraszam, tylko jeszcze jedno dodam. Teraz sobie przypomniałem. Wczoraj widziałem w telewizji, jaki dług mają teraz Amerykanie. Dokładnie, ile Bilionów.
15 bilionów dolarów na rok.
Ludzie nie wiedzą już, jaka to jest kwota. Naprawdę.
15 bilionów, czy potraficie sobie to wyobrazić? To by było 7,5 biliona bochenków chleba. Czy potraficie sobie to wyobrazić, ile to by było? Nasze całe miasto by tyle nie pomieściło. No więc to by było na tyle. Mamy nadzieję, że jednak nie zniechęciliśmy was do Ameryki, bo na swój sposób jest to piękny kraj.
Można tam wyjechać, można się nauczyć, można się tam szkolić, są bardzo dobre szkoły, ale to nie ma czegoś takiego.
Niestety tylko dla wybranych, no.
Tak, nie ma czegoś takiego jak kraj bez minusów, to nie istnieje. I nie myślcie sobie, że Ameryka to jest kraj idealny.
Tak, więc gorąco was zachęcamy do tego, żebyście jednak tam kiedyś wyjechali, bo to będzie ciekawe doświadczenie w waszym życiu.
Jeśli jest rzeczywiście potrzeba.
Na dziś grube pozdrowienia z Głogowa, żegnają się z państwem
Podniósłbym rękę wyżej, ale wiecie co? 100 kilo to ja mogę na sztandze wyciągać, a nie na ręce, nie?
<laughs> Bartek i...
No wiecie, o co chodzi. Kuba. Dziś z nami nie ma rozumu i serca.
No więc to by było na tyle. Następnym tematem jeszcze pomyślimy, więc do zobaczenia, do weekendu.
Szykujcie się na weekend. Na razie.
Trzymajcie się.
No i fajnie wyszło.
Pizza Hut, Pizza Hut, Kentucky Fried Chicken and a Pizza Hut, Pizza Hut, Pizza Hut, Kentucky Fried Chicken and a Pizza Hut.